Witajcie na moim kanale, tu Weronika. Wracam do Was dalej w tematyce minimalizmu na lato, ale tym razem chciałabym Wam przedstawić nowy filmik. Mianowicie będzie to filmik o moich ulubieńcach na czerwiec. Chcę Wam przedstawić po prostu rzeczy, które najczęściej ze swojej garderoby nosiłam w danym miesiącu. I chciałabym ten cykl filmików powtarzać co miesiąc. Pod koniec miesiąca fajnie będzie Wam pokazać, że wracam do tych samych rzeczy co jakiś czas i zmieniam swoich tych ulubieńców, zależnie od tego oczywiście, co mamy za oknem, ale też yy, co w danym miesiącu robiłam, gdzie się wybierałam i tak dalej. To wszystko będzie miało znaczenie, ale po prostu chciałabym zawsze wytypowywać pięć kategorii rzeczy z mojej garderoby, yy, które po prostu wychodząc z domu najczęściej po nie sięgałam i które jak nie wiem, co mam założyć, to sięgam po nie, bo po prostu są eleganckie formą, wygodne, pasują z resztą rzeczy, niezależnie jaką odzież wierzchnią założę, czy jakie buty. Jest to taki zestaw pewniaków. Nie zawsze to będą pewniaki, czasami będą to rzeczy po prostu trochę takie wzięte z odskoku, że tak powiem. Ale po prostu wybrałam te, po które przez cały czerwiec bardzo skrupulatnie po nie sięgałam codziennie. Także mam nadzieję, że ten rodzaj filmiku Wam się spodoba. Dajcie mi też znać w komentarzach, jeśli tak. I będę kontynuować dzielić się z Wami może w przyszłości też innymi rodzajami rzeczy, nie tylko ubraniami i dodatkami, ale też może domowymi, czy też dotyczącymi pielęgnacji cery. Dajcie mi znać, jeżeli chcielibyście, żebyśmy weszli wspólnie w te nowe tematy, bo uważam, że już dużo jest różnych filmików, które się już powtarzały, więc chciałabym z czasem przedstawiać Wam też nowe pomysły. Wybrałam tutaj torby. Z racji, że mamy dopiero początek wakacji, nie wchodzę jeszcze w tematykę takich jakby koszyków plecionych, chociaż wiem, że na pewno w ramach tam lipiec, sierpień do tej tematyki powrócę i też na pewno się pojawią w filmiku o stylizacjach na lato. Niemniej jednak, jeśli chodzi o takie wypady z domu szybkie, gdzie muszę raz, dwa coś na siebie włożyć i wziąć tylko torebkę i buty, ta torba bardzo mi się sprawdzała. Jest to torba z Mango. Ma długi pasek tutaj, ale też miała detale z łańcucha, które po prostu ucięłam z kolegą i stwierdziliśmy, że zaszyjemy tutaj pasek, żeby po prostu była bardziej minimalistyczna. Przypomina ta torba taką klasyczną od projektanta torbę z marki Celine, która się nazywa Classic Bag, z poprzedniej odsłony marki za czasów Phoebe Philo. Nieraz o tej marce wspominam prawie w każdym filmiku, bo jest wiele w mojej szafie inspiracji tą marką. E, oczywiście wspomnę też o okularach, o których też mówiłam przy poprzednim filmiku Minimalizm na lato, więc zaraz do nich też przejdziemy, ale bardzo lubię tą torbę, bo jest mega prosta, piękny z mosiądzu, ma tutaj zapięcie.
Pojemna na tyle, że mogę i telefon wsadzić, i portfel, chusteczki, wszystko, co potrzebuję w ciągu dnia. Większa torba nie jest mi potrzebna absolutnie na załatwianie spraw. Także jeżeli noszę coś neutralnego, czy w brązach, to sięgam po tą torbę, a jak noszę coś ciemniejszego, to noszę wtedy tą torebkę. I ta, słuchajcie, jest z nylonu, ze sztuczną skórą, co prawda, to mi nie przeszkadza. Kupiona kiedyś na lumpeksie. Powiem Wam, że po prostu nie ma chyba innej takiej torby ostatnio, po którą tak często sięgam jak ta. Jest bardzo taka w stylu lat dziewięćdziesiątych, trochę w stylu starej Prady. Te nylonowe torby generalnie są super, bo można po prostu je przetrzeć, jak się ubrudzą. Są takie jakby dla mnie niezniszczalne, nie muszę uważać na to, żeby skóra się zetrze czy popsuje cokolwiek tutaj. Taka torba, na którą nie muszę zwracać uwagi, a wiem, że zawsze wygląda świetnie, niezależnie od tego, co mam na sobie. Tak samo dzisiaj z nią przyjechałam. Po prostu na suwak, taka najprostsza bagietka jakby tak zwana. Trochę inspiracja marką Fendi, pokażę Wam tutaj, o co chodzi. E, oczywiście w ogóle to określenie bagiette na, na torbę wzięło się z marki Fendi. No i tego rodzaju właśnie takie prostokątne małe torebki też idzie tym tokiem jakby tego designu. To jest niby z George, więc wiadomo, że z takiej typowej sieciówki angielskiej wiele razy znajdujemy w lumpeksach rzeczy z Anglii, jak również ze Szwecji czy z Danii. Ja osobiście wolę chodzić do lumpeksów, gdzie są skandynawskie marki, ale jednak nie mogłam przejść obojętnie koło takiej klasyki. Czuję potrzeby szukania jakby skórzanej, e, podobnej formy do tej torby, bo dopóki mi się nie ściucha, to będę ją nosić i powiem Wam, przez cały czerwiec praktycznie, pomijając tą neutralną, to codziennie chodziłam w tym, więc polecam Wam mieć taką torebkę, jeżeli wolicie jakiś kolor niż czerń, proszę bardzo. Oczywiście to już jest Wasza wola, jaką tam chciałybyście mieć, ale jeśli chodzi o takie torby, to Vinted czy na lumpeksach jest to taki pewniak, że znajdziemy coś takiego. Rzędu dwudziestu złotych koszt, to naprawdę są niewielkie pieniądze, a moim zdaniem wygląda świetnie do wszystkiego. Więc zobaczycie ją nieraz jeszcze w moich filmikach. Następnie coś bardzo prostego, ale muszę też o tym wspomnieć, że jak zaczynają się wakacje, to nie sięgam zwykle po jakieś takie fikuśne sandałki. Na obcasie rzadko noszę, chyba że gdzieś wychodzę wieczorem z mężem, to tak. Ale generalnie na co dzień sięgam po coś, gdzie mogę po prostu założyć szybko, do wszystkiego świetnie. I nawet powiem Wam, że bardzo lubię nosić właśnie japonki, żeby Wam pokazać, że takie proste buty też potrafią podkreślić stylizacje takie bardziej opracowane w stylu, na przykład jeżeli nosimy taki letni garnitur, japonki gumowe w stylu, co każdy by popatrzył, że o, to jest jak na basen, też by się sprawdziły, tak? Więc opowiem Wam, y, jakie wybrałam i dlaczego.
Yy, oczywiście też pokażę Wam, które mam na sobie, które też już Wam pokazywałam. Te są ze Stradivarius, kupione, ja wiem, tak z półtora roku temu może, bo z zeszłe wakacje też je nosiłam yy, oporowo, praktycznie codziennie, więc to był mój jakby ulubieniec z zeszłego roku w czerwca, ale w tym roku jakoś, mm, owszem, lubię je, szczególnie do jazdy samochodem, bo mają grubszą platformę, ale te takie cienkie, to jest po prostu taki pewniak, który mam w szafie i wychodząc z domu, jak teraz były te upały i dalej są około trzydziestu stopni, to naprawdę jest niezawodny but i y, szczególną marką Japonek, jeżeli ktoś nie zna, y, bardzo by Wam polecała Havaianas, tak jak te tutaj beżowe. Mam je już dobre z dwa lata, jak nie lepiej. I noszę je, noszę i są tak wygodne. Nie ma po prostu wygodniejszych japonek, takich na basen, na co dzień, na wszystko, niż ta marka, więc na pewno będę je niedługo zmieniać, bo już swoje przeżyły, jak widać to nie jest najświeższy but, <laughs> ale wzięłam je wtedy w takim beżowym kolorze, żeby po prostu neutralnie było do wszystkiego. Czarne wiadomo rzucają się w oczy bardziej, a w czerni, jak widzieliście, te ze Stradivarius są jakby ciekawsze, więc takie nie rzucające się w oczy japonki, nie wybrałabym innej marki, więc niewykluczone, że po prostu kupię znowu te same w podobnym odcieniu, bo sprawdzają mi się świetnie. Więc czy to znajdziecie też po kimś, czy może ktoś sprzedaje nowe na Vinted, albo po prostu poszukajcie w necie. Havaianas jest pełno, pełno tego i pełno rodzajów. Powiem Wam szczerze, że najbardziej lubię ten klasyczny model z cienką podeszwą. Są też na grubszej platformie, są też takie, co mają zapięcia na kostce, ale jednak polecam Wam uderzać w coś takiego bardzo minimalistycznego i wtedy nie będzie problemu, czy coś to pasuje do tego, czy nie, bo naprawdę do wszystkiego się zda. A drugą parą, jaką wybrałam, to są skórzane czarne z Mango. Więc jakby z japonkami jest taka sprawa, że no niby jak ktoś widzi takie sportowe, jak Wam przed chwilą pokazałam, tylko by nosił do spodenek, do sportowych rzeczy, do joggerów, ale ja powiem Wam szczerze, że ja tylko dostosowuję do tego, co mam na sobie. Czyli jeżeli noszę coś ciemnego, to zwykle noszę te czarne, chyba że na przykład mam beżową sukienkę, którą niestety dzisiaj zapomniałam wziąć, a chciałam Wam pokazać taką maxi w cienkich ramionczkach, beżową z pięknym takim wyszyciem z Zary. Pokażę Wam ją jeszcze na pewno w przyszłych filmikach. Na przykład jak noszę tą sukienkę beżową, to zakładam wtedy te czarne japonki, do tego biorę tą czarną torebkę, tak? Więc jakby w przypadku japonek dobieram torbę do ich koloru, więc biorę tą neutralną w przypadku tamtych, a czarną w przypadku tych. To są jakoś takie moje dwa pewne zestawy, jeśli chodzi o codzienne akcesoria letnie, szczególnie właśnie na ten czerwiec, co już nam się skończył. Chciałabym Wam pokazać też okulary, które widzieliście w moim filmiku yy, o minimalizmie na lato, tak? Tak jak mówiłam w tamtym, w tamtym filmiku, warto jest mieć jedną parę okularów takich pewnych, które pasują do naszego kształtu twarzy, yy, które jakoś przemawiają do nas fasonem i po prostu nie ma drugich takich okularów. Dla mnie takimi okularami są te, już Wam pokazuję.
Czarne, odzwierciedlające model Celine Edge, które są bardzo drogie, a te jednak po prostu są łeb w łeb podobne. I tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, że warto inwestować w jedne okulary y, od projektanta, tak z drugiej strony na co dzień czasami się z nimi tak obnoszę, że w sumie byłoby mi szkoda mieć okulary za, nie wiem, dwa czy trzy tysiące złotych. Więc y, też starajmy się, jeżeli nie mamy takiego budżetu, szukać rzeczy, które odzwierciedlają, które nie tyle powiem, nie powiem brzydko, że kopią czy fejkiem, ale jednak, y, które są podobne do tego, do czego jednak chciałybyśmy zmierzać, a może nie mamy pieniędzy, a może nam szkoda pieniędzy, więc jakby y, to naprawdę chodzi tylko o wygląd tej rzeczy, tak? Żeby nam pasował i do naszej estetyki. To wcale nie musi być tak, że wszystko od projektanta i tak dalej. Absolutnie nie, nie jest to moja mentalność, ale chcę Wam pokazać tym, że takie zwykłe czarne okulary są po prostu klasyką i jakby wychodząc z domu nie założyłabym wtedy, nie wiem, pomarańczowych szkiełek czy białych oprawek, jakby mm, jednak się sięga po coś takiego, więc jakby idąc tym tokiem minimalizmu z poprzedniego filmiku chciałabym Wam przedstawić, że jednak y, warto jest mieć jedne lub dwa, które po prostu zastąpią nam wszelkie inne. Y, I widziałam, że jest prośba, abym zrobiła filmik o okularach, więc jak najbardziej jestem chętna Wam zrobić taki filmik. Z każdą parą okularów zrobię stylizację, y, więc myślę, że jak przejdziemy przez ten filmik i o stylizacjach na wakacje, następnym będzie o okularach. Myślę, że bardzo teraźniejszy temat, więc pokażę Wam moją kolekcję okularów, która jest dosyć pokaźna, ale mimo wszystko, mimo tej kolekcji sięgam po te i z tych się najbardziej cieszę. Przynajmniej na ten miesiąc, który był teraz za nami, czyli na czerwiec. A jadąc dalej mamy tutaj y, topy, czyli dwie bluzki. Wzięłam dwie bluzki i w sumie jak będziemy robić te filmiki, to będę zmieniać czasami kategorie. Tym razem właśnie mamy torebki, buty, okulary, topy, sukienki, spódnice, tak? Czyli pięć różnych kategorii, tak? Spódnice i sukienki połączyłam razem, no bo stwierdziłam, że podobny temat. Tak samo tutaj mam dwa topy. Znowu wchodzimy w temat, że mam jeden neutralny, który nosiłam najczęściej i do shortów, i do spódnic go nosiłam, do wielu rzeczy. To jest bardzo, bardzo taki neutralny, fajnie mi zastępuje stanik, tak jak już Wam mówiłam w poprzednim filmiku. Takie braletki warto mieć w różnych kolorach. Ta neutralna akurat czy do jeansów świetnie wygląda z wyższym stanem. Wiadomo, że jak wchodzimy w ciepłe miesiące, no to raczej spodenki, czy właśnie spódnice, tak? Mam taką spódnicę z czarną satynową, którą już widzicie z H M u, widzieliście już ją na pewno. E, uwielbiam ją, bo jest z wyższym stanem, więc z takim topem, nawet sandałki na obcasie czarne, super to wygląda. Czy nawet te japonki, co widzieliście czarne i ta czarna torebka i okulary i naprawdę nie muszę się zastanawiać, jest prosty look. Powiem Wam szczerze, jestem wielką fanką takich prostych rozwiązań, więc na czerwiec najczęściej noszonym topem neutralnym to był ten. Z Bershki jest, z wyprzedaży, zdaje się z tamtego roku, ale jak widać dalej zdaje egzamin. No a drugą rzeczą, jeśli chodzi o czarny tym razem, Żadna tutaj niespodzianka, bo jak był neutralizm, tak tutaj musimy wejść w ciemny kolor, mój ulubiony zresztą. Chcę Wam pokazać te body, jest przepiękne. Yy, jedyny minus, no wiadomo, że trochę się kulkuje, no trudno po praniu, ale jest z Zary i jest pięknie wycięty przy ramionach. Wystąpił też w kolorze białym i w takim neutralnym, beżowym, który też mam, co zobaczycie na innych filmikach. Ale też, bo wiem, że w błękitnym kolorze też był. Generalnie jak go zobaczyłam pierwszy raz, nie wiem, kosztował chyba około sześćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt do osiemdziesięciu, już nie pamiętam. W każdym razie jak zobaczyłam, to stwierdziłam, muszę to mieć, bo po prostu raz, że body, więc współgra, jak mamy spodnie, czy właśnie spódnice z wyższym stanem, czy shorty, wszystko, co jest tutaj na dole, pasuje do tego. I zaraz przechodząc do spódnicy, powiem Wam, że to też byłby świetny look. Więc body, czy to te z Zary, postaram się Wam znaleźć, to podlinkuję pod filmikiem, bo wydaje mi się, że pewnie jest dalej dostępny. Polecałabym ten top każdemu i też od środka jest fajnie zrobiony. Tym sposobem, jak jest uszyty, zastępuje nam stanik, więc nie ma potrzeby noszenia jakiegokolwiek stanika pod spodem, dlatego że ma tutaj podwójne wyszycie, tak? Ma tutaj taką podszewkę wystającą, która po prostu nam kryje biust i nie musimy się przejmować, że y, cokolwiek nam prześwituje, więc to fajnie scala sylwetkę, ładnie nas trzyma i naprawdę ze wszystkim, co to zakładam, zawsze wygląda świetnie. I powiem Wam szczerze, że początkowo zobaczyłam te body najpierw, zdaje się, u Rosie Huntington Whiteley, u tej modelki. Ona po prostu przepiękne ma street style ujęcia, więc jak u niej zobaczyłam ten beżowy, stwierdziłam, o Boże, muszę to obczaić, na pewno jest więcej kolorów, bo to widziałam na filmiku, jak wspomniała, że to z Zary, więc od razu, od razu musiałam to wyhaczyć. Więc y, polecam mieć te body albo jakiekolwiek inne proste z rękawów oczywiście. No i jadąc dalej, jeśli chodzi o te topy, które Wam teraz pokazałam, coś musi być z lnu i tak w czerwcu najczęściej sięgałam po tą spódnicę. Po prostu wracam do niej cały czas, tak? Codziennie, praktycznie co drugi dzień noszę ją. Więc jeśli chodzi o taki neutralny zestaw, to by była ta bluzka, ta spódnica i ta torba i japonki Havaianas. Bardzo proste, tak? Do tego miałabym, nie wiem, cienki kardigan czy marynarkę białą, jeśli jest wieczór. Mogłabym to zastąpić, założyć tak samo yy, czarne body, na wieczór też byłoby spoko, ta torba czarna, nie wiem, jakieś sandałki na obcasie, jeśli w ogóle jakieś czarne bym wybrała, lub po prostu te japonki, które widzieliście czarne. Więc jak widzicie, proste bardzo rzeczy, ale bardzo praktyczne, na których mogę polegać. W tej ostatniej kategorii ze spódnicą mam również sukienkę. I powiem Wam tutaj, że miałam spory dylemat, którą sukienkę Wam pokazać. Raz, że zapomniałam wziąć tej beżowej, sięgałam po nią bardzo często w czerwcu, ale niestety jej nie wzięłam. No to będzie na następne filmiki. Na pewno Wam ją pokażę. Druga, po którą często sięgałam w tym miesiącu, raz, że wyjeżdżałam do Grecji, e, gdzie były okazje, żeby jakby założyć coś bardziej eleganckiego, czy wieczorem, czy w ogóle, e, czy do Japonek po prostu taką satynową sukienkę mam na cienkich ramionczkach, takich zwanych spaghetti ramionczki, jak to często Wam mówię.
Uwielbiam, uwielbiam jej krój i na pozór, na początku widać, że ona może być taka bardziej strojna, niemniej jednak założyłabym ją do japonek bez problemu. Podoba mi się jej właśnie ten taki kwadratowy tutaj ścięcie dekoltu, z tyłu takie dłuższe ramionczka właśnie. I czego chcieć więcej? Ja uwielbiam takie proste kiecki. Satyna dla niektórych się kojarzy bardzo wyjściowo, ja jednak chciałabym to przełamać i nosić to właśnie z koszykiem plecionym na co dzień, czy z taką prostą torebką. Bardzo styl lat dziewięćdziesiątych, styl właśnie tego, co nosiła kiedyś Winona Ryder czy Jennifer Aniston. Właśnie takie rzeczy kiedyś nosiły i ja to uwielbiam, więc trochę tutaj nawiązujemy do trendu na wiosna, lato Y dwa K, czyli początek lat dwutysięcznych. To bardzo nawiązuje do tego klimatu. Japonki też wtedy były na topie, czy wszelkie jakieś buty na platformie, które też teraz wracają. Nawet Wam tutaj wstawię w stylu takiego Steve Madden firmy. Wtedy w latach dziewięćdziesiątych takie buty też były na topie, więc dużo rzeczy z lat dziewięćdziesiątych teraz wraca, ale pokazałam Wam tutaj moje neutralne rzeczy, które po prostu pomogły mi przetrwać czerwiec w te lato. Zobaczymy, co lipiec nam przyniesie. Na pewno będą to lżejsze tematy w stylu e, szersze sukienki i, i tak dalej, więc myślę, że tą beżową sukienkę, o której wspomniałam, będę ją dalej nosić przez cały lipiec, więc przejdziemy do niej przy ulubieńcach na lipiec i pośród innych jeszcze rzeczy, które Wam zbiorę. Więc mam nadzieję, że to Wam się spodobało. Dajcie mi znać, czy Wy też tak samo sięgacie po takie neutralne rzeczy na co dzień, czy może jednak wolicie trochę bardziej zaszaleć w swoich garderobach i zależnie od tego, czym się zajmujecie i co robicie na co, co dzień, to może się różnić. Niemniej jednak dajcie mi znać, czy ten filmik Wam przypadł do gustu. Jeśli Wam się to spodobało, dajcie mi znać, subskrybujcie, lajkujcie i cieszę się, że jesteście tutaj ze mną. Ściskam Was mocno, buziaki, hej!